Gminny Ośrodek Kultury w Długołęce w tym roku obchodzi swoje dwudziestolecie. Jubileusz świętowano hucznie, z tej okazji zorganizowano różnego rodzaju koncerty. Na scenie można było zobaczyć bardziej znanych artystów, ale także występy lokalnych grup tutaj z gminy Długołęka. Nie zabrakło także strefy warsztatowej oraz wesołego miasteczka.
Obchody rozpoczęły się w piątek dwudziestego czwartego maja i potrwały do niedzieli dwudziestego szóstego maja. W sobotę na scenie wystąpiła między innymi Alicja Janosz.
To jest czyste disco, super czyste disco.
A w niedzielę można było podziwiać występy lokalnych zespołów. Nie zabrakło występów zespołu tańca ludowego Długołęka, który ma swoją wieloletnią historię.
Założyłam zespół w dwutysięcznym roku, pracując w szkole w gimnazjum w Długołęce. Były to zajęcia pozalekcyjne. W ramach tych zajęć prowadziliśmy tańce inne, nie ludowe, ale ludowe później wkradały się coraz bardziej, ponieważ sama jestem tancerką zespołu reprezentacyjnego Dolnośląskiego Pieśni i Tańca Wrocław, a od dwa tysiące czwartego roku tańczymy w Gminnym Ośrodku Kultury.
Obecnie zespół liczy pięćdziesięciu dwóch członków i jest podzielony na trzy grupy wiekowe.
Tańczymy bardzo wiele tańców z różnych regionów Polski i jesteśmy z tego bardzo dumni, że mamy rzeczywiście szeroki repertuar, bo poza tańcami dolnośląskimi znajdą się u nas też tańce lubelskie, kurpiowskie.
Do obchodów dołączył również zespół ludowy Lejwoda z Pasikurowic.
Zespół powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przy kole gospodyń. Jeżdżono na różne, różne festiwale, zajmowano wysokie dość miejsca. No mówię, teraz trochę osób się wykruszyło, trochę do nas dochodzi, teraz nowe, nowe wzmocnienie, mamy więcej głosów męskich, także bardzo się cieszymy.
Swój repertuar zaprezentował także zespół Kultywator z Brzeziej Łąki.
Ja w zespole jestem dziewięć lat, a Kultywator teraz będzie obchodził dziesięciolecie.
Trudno określić jest ilość członków, bo to się y, zmienia. Na pewno jest około dwudziestu pięciu osób. Lubimy śpiewać, lubimy się y, spotykać i cieszymy się z tego.
Chociaż jesteśmy w wieku takim już starszym, ale mimo wszystko dajemy sobie radę i staramy się co tydzień trenować, żeby nasze występy gdziekolwiek pojedziemy były atrakcyjne.
Oprócz koncertów mieszkańcy także mogli wziąć udział w warsztatach rękodzielniczych.
Kreatywna praca w sumie, wspólna, rodzinna z okazji Dnia Mamy. Razem stworzyliśmy na pamiątkę dla mnie prezent.
Tutaj widzę, że taką torebeczkę fajną udało się zrobić.
Tak.
Sam robiłeś?
Nie.
Ktoś ci pomagał?
Mama i siostra. Maluję.
Jakich kolorków użyłaś?
Fioletowy, różowy, niebieski i żółty i zielony.
Ale też nauczyć się grać na bębnach, czy też dołączyć do procesu powstania niezwykłej rzeźby.
Jestem twórcą ludowym z Mazowsza, między Czerwińskiem a Kępą Polską. Tutaj zjawiłem się na dwudziestoleciu GOK-u, wyplatam baletnicę.
Robi to wrażenie. I ile panu e, czasu zajdzie na stworzenie właśnie te, tej pięknej postaci?
To znaczy konstrukcję no to tworzyłem już w domu, część rzeczy było przygotowane, no i tutaj w dwa dni próbujemy z uczestnikami.
Echo dwadzieścia cztery, Nina Ziwtyszynko.